Siemanko, witam w Eger, jesteśmy w kolejnym mieście na naszym Eurotripie. Idziemy teraz zjeść i wtedy będziemy sobie zwiedzać. Chodźcie. Ogólnie jeżeli chodzi o tą restaurację, to jest taka typowo śniadaniownia. Mamy tutaj dużo jakichś takich posiłków z jajkami na śniadanie, bajgle, jakieś talerze właśnie z jajecznicą, z jajkami smażonymi, gofry są też widzę. Wybierzemy sobie coś i będziemy planować nasz dzisiejszy dzień właśnie tutaj w Eger, nie? Więc widzimy się za chwilę, jak zamówię.
Na śniadanie zamówiliśmy dwie jajecznice i dwie kawy, które były o wiele lepsze niż w Maku.
Jeżeli chodzi o nasze śniadanko, zapłaciłem niecałe 8000
Forintów.
Jak?
Forintów.
Korintów?
Forintów.
Forintów? Okej. Jak z Fortnite'a trochę. <laughs> Zapłaciłem 8000 forintów, co przekłada się na 86 zł, 86,51 dokładnie. Więc wydaje mi się, że jakby za takie śniadanie w centrum takiego dużego miasta, bo Eger jest drugim miastem, jeżeli chodzi o wielkość i liczbę ludności na Węgrzech, więc wydaje mi się, że nie jest najgorzej. A w ogóle dokładnie 92 forinty to jest jedna złotówka, nie? Tak jak ktoś będzie, to żeby tutaj wiedział, tutaj nie ma euro. Właśnie przyszła ta kawka, ona w ogóle ma taki inny kolor, troszeczkę taki jakby czekoladowy. Zobaczycie tutaj, czy mi się wydaje, ale jest taki inny kolor.
No taka jak kakao trochę wygląda.
No troszeczkę jak kakao. Zobaczę, taką espresso wypiję. Ona inaczej smakuje, ona jest taka... Inny smak jest. W ogóle całe Węgry słyną też z wina. I jedną z dzisiejszych naszych atrakcji jest właśnie winnica, która jest w kamieniu zrobiona, więc oglądajcie do końca. My zjemy i tam będziemy się zmierzali. Okej, dobra, to czekamy na śniadanko. Ładnie to wygląda. Naprawdę ładnie to wygląda, zobaczcie. W ogóle bułeczki mamy w kształcie serduszek. Jajecznicy tak nawet dosyć sporo jest, szczerze mówiąc. Boczek też taki ładny, cheddarek. Dobra, no to co? Zaczynamy od jajeczek. O, w ogóle z tym sosem balsamicznym polana sałata. No jajeczka są lepsze niż wczoraj, jak jedliśmy wczoraj na maku śniadanie. Więc z tą jajecznicą tragedia tam była, a tutaj normalna jajecznica. Bardzo dobra. Smakuje jak normalnie w domu, jakbym sam sobie zrobił. Nie no, dobre jest śniadanko. W ogóle naprawdę bardzo dobre jest tu jedzonko. Ta śniadaniownia ma opinię 850 i ocenę 4,6. I jest naprawdę bardzo dobra to jedzonko, a tym bardziej, że jesteśmy praktycznie w centrum miasta, że tu jest rynek główny za tym budynkiem, więc polecam. Jak będziecie tutaj, to naprawdę warto. Sobie przyjdźcie na śniadanko, bo fajnie zjeść sobie śniadanko na świeżym powietrzu. To jemy i widzimy się na miejscu.
Podziękowania dla agencji pracy iWork24EU, która mi właśnie pomogła, wspiera mnie właśnie podczas tego Eurotripa. Wpadajcie, jeżeli szukacie pracy, do nich na stronę.
Jesteśmy już po śniadanku i lecimy do winiarni, w Dolinie właśnie Pięknej Pani. Tam jest winnica wykuta w skale, jest tam bardzo dużo jakichś piwniczek z winami. Zobaczymy, jak to będzie na żywo wyglądało i w ogóle jest degustacja win, więc jest dobra godzina, bo jest już po 12, więc można już pić. <laughs>
Ustawiliśmy nawigację na Dolinę Pięknej Pani, której, jak się okazało, są głównie sklepy z winami. Musieliśmy improwizować, więc zapytaliśmy w kilku miejscach, czy wiedzą, gdzie możemy zwiedzić piwniczki z winami. Z odrobiną szczęścia trafiliśmy do prywatnej winiarni, gdzie gospodarz Martin oprowadził nas po tym wyjątkowym miejscu. Zwiedzanie zaczęliśmy od górnych ogrodów, gdzie rosną zioła używane w restauracji. Potem weszliśmy na wieżyczkę, z której rozpościerą się widok na wzgórza porośnięte winnicami. Na tarasie, gdzie stoją piękne nakryte stoły, możecie podziwiać ogrody podczas jedzenia dań, o których opowiemy później. I w końcu to, na co najbardziej czekałem – zejście do piwnicy. Zanim zobaczycie beczki, ciekawostka. W tej sali, którą teraz widzicie, organizowane są wesela, a jedno miało miejsce dzień po naszej wizycie. Teraz czas na punkt kulminacyjny – beczki z winem. Zapach, który poczułem tam na wejściu, zapadł mi w pamięci do dziś. Zobaczcie sami, setki, a może tysiące litrów wina w beczkach i butelkach, w przestrzeni wykutej w skale, która robi ogromne wrażenie. Po wyjściu wybraliśmy degustację z karty, a Martin poleciał mi ich najlepsze wina. Wasze zdrowie.
Udało nam się ogólnie ekstra, super, że zagadaliśmy i pan właśnie tutaj wyszedł. I co, sobie przetestuję winko. Jest po 12, jest nawet 13. To są malutkie, więc nawet będę mógł prowadzić, jak pan właśnie mówił. Dajcie znać właśnie w komentarzach, jak wam to się podoba. Ogólnie jestem mega zachwycony, bardzo mi się tutaj podoba. W ogóle super miejscówka. Jakby na przykład ktoś chciał, nie wiem, robić jakąś imprezkę, jakieś urodziny dla większej grona, bądź, nie wiem, jakieś wesele. Jakby udało mi się to, co chciałem zrobić, ponieważ jak oglądaliście moje poprzednie materiały, bodajże z Włoch, to nam się nie udało tam zobaczyć takiej winnicy. No tutaj się udało. Oni mają własne pola z winogronami i własnej produkcji winko, nie? Dobra, no to czekamy na pierwsze winko i będę wam oceniał, powiem, jak smakuje. A szkoda, że nie możecie pomachać, ale na początku właśnie jest takie uderzenie takiego mocnego, mocnego smaku, taki lekkiej takiej gorczycy, ale nie aż tak, że to jest tak odpychające, tylko po prostu taki mocny smak i on bardzo szybko przechodzi. I właśnie jak już wziąłem drugiego łyczka, to jakby ono się dotleniło i to troszeczkę uszło to właśnie tę intensywność smaku. I naprawdę jest bardzo fajne, świeże, że na taką porę gdzieś taką letnią, taką jak teraz jest, to bardzo fajne, że można sobie tak usiąść i sobie lampkę właśnie winka napić się. No naprawdę fajne, fajne. Ale ogólnie, nawet nie przez to, że pan nas tutaj oprowadził, ale w głównej mierze naprawdę polecam. Jak będziecie tutaj w Eger, to polecam właśnie, żebyście przyszli tutaj. Damy wam pinezkę do tego, do Google. Będzie w opisie. Jeżeli nie będzie, to się przypomnijcie w komentarzach, że naprawdę fajnie tutaj przyjść, bo nawet samo miejsce jest bardzo, bardzo fajne, atrakcyjne. Też bardzo mili ludzie, no super, super, robią robotę. Nie ma co ukrywać, jest naprawdę ekstra. Więc polecam z czystym, czystym sercem Ariel Tryka. <laughs>
The second one. This is our Ars Poetica.
Okej, ładnie pachnie. Smell is beautiful. It's, yeah, it's nice.
Yeah,
It's different. It's different.
totally different.
Yeah, totally different. Yeah. I think it's more. I don't know. Maybe more. I feel a fruit or something like yeah.
Yeah.
Dobra, jeszcze raz tutaj tak dla Was, widzowie, spróbuję. Bez łyżka. Poprzednie winko mi bardziej smakowało, ale bo ono było takie bardziej, o, że sobie się napiję i sobie pochilluję, a to właśnie takie bardziej do posiłku, ale też jest dobre.
Do degustacji zamówiliśmy przystawkę z lokalnych produktów. Niektóre z nich pochodzą prosto z ogrodu winiarni.
Yeah, the first red, it's called Három Frankos. It's very special because it's made from only just one type of grape, but it's from three different areas.
Okej. But smell is very, very good as well, yes. It's good.
Yeah.
It's very good, I think. For me it's very good. No miło się zaskoczyłem, jest lekko takie cierpkawe, no bo to jest no wytrawne wino, ale no kurde w smaku no zostałem taki oszołomiony, mówię, o kurde, ale fajne wino, takie trochę smakuje, jakby to był taki soczek w ogóle pozbawiony cukru, taki właśnie z winogron, ale jest taki, no, że zero jest cukru dodane i w ogóle. Bardzo dobra, no kurde, jeszcze naprawdę zacznę być jakimś tym smakoszem win, albo coś takiego, testerem win, będę jeździł od miasta do miasta i będę testował wina. <laughs> Dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli taki odcinek z testu win. Next one. <laughs>
Yeah, the next one is also a very typical wine of the Eger region. It's the Syrah.
For me better.
Really? Cool.
Yeah, for me it's better, yeah.
Okay. I was a little bit afraid because it's, as I said, the red not for the weaks. <laughs>
Yeah, okay. <laughs>
This is especially not for the beginner red winers, but I'm happy that you like it.
Okay. To winko jest w ogóle takie bardziej lekkie, takie bardziej lightowe na samym początku. Na końcu jak się przełyka, to taki czuć intensywność, ale bym go troszeczkę porównał do tego pierwszego w takim kontekście, że jeżeli ktoś lubi na przykład czerwone wino i lubi sobie na przykład wziąć kieliszek winka i go sobie tak na przykład się napić, no to będzie akurat takie, wydaje mi się, że o, fajnie tak sobie usiąść i sobie z winkiem, o, wypiję sobie czerwonego winka. Zrobił wasze widzowie. Pamiętajcie o komentarzach, lajkach oraz subskrypcji. Dokładnie tak. Czekam na wasze komentarze. No, perfect.
I selected our very best wines for the last one. There was a Vinagora, which is a very big event for the wines, and we get the golden award, which is very, very good.
Okay. It's very, very good. It's yes, it's for me. It's I think it's one the best. I think yeah.
Oh, cool. Okay.
And for me, it's I think maybe I'm not a perfect tester, but for me, it's <laughs> first one is the best because it's a white wine for this weather is the best because you know it's something like soft drink.
<laughs> Yeah.
But this is very good. I think it's Nie. To winko naprawdę ma taki intensywny smak, ale taki delikatny, jak na czerwone wino jest bardzo, bardzo delikatne, bym powiedział, że czuć właśnie, że to jest czerwone, wytrawne wino, ale jest bardzo delikatne właśnie, że tak jak mówiłem po angielsku, że najbardziej tak mi smakowało to pierwsze, ponieważ na taką pogodę jest takie bardzo orzeźwiające, ale to też jest bardzo przyjemne. No kurde, jestem w szoku, że czerwone winka mi smakują. W ogóle też dostaliśmy fajny poczęstunek, mamy tutaj ser, mamy jakieś tutaj, to jest, nie wiem, w ogóle mi wygląda to na jakiś smalczyk, szyneczka dojrzewająca, chorizo, tutaj też coś jest, ja już posmakuję, co to jest. Sosik taki ala tatarski, coś takiego. A to jest hummus, coś takiego, bardzo dobry. I chlebek dostaliśmy taki wypiekany tutaj trochę u nich. My sobie zjemy przekąski i widzimy się na kolejnych atrakcjach i zapewne tutaj przyjdziemy sobie na kolację, więc smacznego i do zobaczenia. No to zjedliśmy wszystko. 7800 zapłaciliśmy, czyli 85 zł i 30 groszy, więc wydaje mi się, że jak za testowanie właśnie kilku win, dokładnie 5 i naprawdę były dobre i duża przystawka, takie zakąski, talerz zakąsek, no naprawdę super, super to wyszło. I no przyjdziemy tutaj wieczorem sobie na kolację i żeby tak uwiecznić ten wyjazd, ten pobyt w sumie tak naprawdę w Eger. A teraz lecimy na atrakcje, jakie jeszcze tutaj są w centrum miasta, więc widzimy się w centrum Eger. Jesteśmy właśnie przed zamkiem w Egerze. Jest to niegdyś twierdza, która służyła w 1552 roku przed najazdami Turków, a teraz to jest takie miejsce bardziej turystyczne, takie ala muzeum, którego w sumie się bardzo ładne rozpościera widok na całe miasto Eger. Idziemy się przejść tutaj dookoła, zobaczyć, jak to wygląda, bo raczej to jest płatne są wejścia, a też za dużo ostatnim czasie było właśnie takich atrakcji, więc zobaczymy tylko tak z wierzchu, z góry, jak to wygląda. Chodźcie. Ale widok jest ładny stąd ogólnie.
Jak widzicie, widoki zamku były naprawdę imponujące, podobnie jak nasz nocleg, gdzie teraz jedziemy zostawić rzeczy.
Ty, ogólnie spoko. To jest bardzo spoko. To w sumie jest hotel, nie? Łazienka jak łazienka, ale jest duży, chyba największy ogólnie, w jakim byliśmy, nie? No też jest kwestia tego, że my tak naprawdę dużo czasu nie spędzamy w hotelu, nie? Bo tak naprawdę... O, lodówkę mamy. Tak naprawdę tylko śpimy i tyle, nie? Też by było inaczej, jakbyśmy na przykład kilka nocy mieli spędzić tutaj, ale tylko przychodzimy, tak naprawdę śpimy się, wykąpiemy i lecimy dalej, nie?
Chcieliśmy pokazać Wam centrum Eger, ale deszcz pokrzyżował plany, dlatego bez zbędnego przedłużania przenosimy się do winiarni na kolację. Zamówiliśmy dwie zupy, jedną w stylu gulasz z warzywami, a druga na słodko przypominająca krem z mango. Do tego burger z batatami i żeberka z warzywami. No i oczywiście nie mogło zabraknąć lampki wina.
O. Jakie duże to jest w ogóle. O, thank you.
Perfekt. Ładnie pachnie. Ogólnie dostaliśmy na odwrót, ale to nie jest problem. To jest zupa gulaszowa z warzywami, taka warzywna. Zapiekane tu jest chyba bagietka, no z serem chyba, albo z czymś innym. A to jest ten mus mango. Mus mango, krem mango, no. Ale to pięknie pachnie w ogóle, nie? Jeszcze się nie mogę doczekać jedzenia. <laughs> Haha. Zobaczymy, jak to smakuje. Słodkie to jest. Kurde, smakuje to jak sorbet. Jak shake taki? No zimno, taki chłodnik to jest w ogóle. To jest taka bita śmietana z mango. Jakie to jest pyszne. Ja bym nie powiedział, że to będzie zupa ogólnie, nie? Jakie to jest dobre w ogóle, nie? Jestem w szoku w ogóle. Na słodko zupa. Jakby mi to totalnie nie przeszkadza. Ale się nie spodziewałem, że to takie coś będzie. Naprawdę bardzo dobre to jest. Tutaj w tej zupce jestem ciekawy w ogóle tych grzaneczek. Muszę sobie szybko ukraść gryza takie ciepłe. To jest chyba ser. Nie wiem w sumie szczerze. To jest chyba ser, no.
To jest ser, no.
W odróżnieniu do tamtej zupki, to jest naprawdę czuć taką intensywność. I to jest właśnie taka jako zupa na pierwsze danie, taka idealna. Jest bardzo dobra. Czuć, że to jest taki bulion warzywny, bardzo warzywny bulion, no taki gulaszek. Pyszne to jest. Jak widzieliście szybciej, to oni pokazywali nam, że mają własne sadzonki, wszystko sami dbają i czuć, że te warzywa są takie pyszne, są takie świeże i w ogóle naprawdę bardzo dobre to jest. Jestem w szoku. Smakuje mi to niemiłosiernie, jakby ta zupa, ten gulasz warzywny, szczerze mówiąc bardziej mi smakuje niż tamto, tylko z tego względu, że jestem teraz głodny i mam ochotę na coś właśnie takiego słonego, bo chcę się najeść i w ogóle. I to jest lepsze dlatego. Ale tamta zupa była lepsza właśnie na taki deser. No to jest w ogóle wyśmienite, bardzo mi to smakuje. Co jeszcze tutaj zanurzę. Pyszności, naprawdę, bardzo dobre. Idę jeść to, w sensie zjadam to.
Thank you.
Okej. O Jezu, <laughs> jakie duże to jest. O, perfect. Thank you.
Thank you.
Jakie to jest ładne w ogóle, nie? Jezu. <laughs> No, będziemy w pełni.
No, będziemy pełni.
No to co, no? Dobra, ja zaczynam jeść. Jestem normalnie tak. Ja nie wiem, jak to zacząć jeść. To jest w ogóle chyba kapustka, taka świeża, kiszona, świeżo kiszona. Dobra. Tutaj właśnie jestem ciekawy, co to jest. To jest jakieś risotto? Dobre to jest. Trzy takie duże żeberka. Zobaczcie, jak to wygląda. Pyszne to jest, naprawdę. Na ten moment, podczas tego Eurotripa, w którym jesteśmy, to jest chyba najlepszy posiłek, jaki jedliśmy, szczerze mówiąc. W sensie, który ja jadłem. Naprawdę bardzo dobrze mi to smakuje. Jeszcze tutaj od Kuby burgerka dostałem kawałek. Sobie wezmę tak w rękę go po prostu. A w ogóle właśnie tutaj jest mięso z angusa, czyli to jest bardzo dobre. No, widać, że mieli bardzo dobry stopień do pieczenia, ponieważ widać kawałek jeszcze różowego tutaj. Nie wiem, będzie widać, ale uwierzcie mi na słowo. Ogólnie to jest wszystkie warzywa, które tutaj są dodane, sałata, pomidor, bo szybciej sobie też skubnę kawałek pomidora. Jest wszystko od nich tutaj z ogródka. Bułka też nie jest taka sztucznie dmuchana, jest taka troszeczkę lepsza jakościowo, ale zawsze te do burgerów są to, wiecie, jakie takie no specjalne te specjalnej troski. Ale no tutaj ta bułka jest taka normalna, ale naprawdę ten burger jest pyszny. Zapłaciłem 19 tysięcy forintów.
Furantów?
Forintów.
Forintów. <laughs> Co się przekłada na no, 207 zł, można powiedzieć. Wydaje mi się, że to nie jest dużo, jak za taki posiłek w takim miejscu i takiej jakości, szczerze mówiąc, nie? I tymi nocnymi kadrami kończymy odcinek z Eger. Do zobaczenia w Budapeszcie. Hej!